Brak ubezpieczenia kosztów leczenia za granicą może być bardzo kosztowny dla turysty. Trzeba przyjąć taką zasadę, że im dalej wyjeżdżamy od Polski, tym te koszty mogą być większe. Jest to związane z kosztami powrotu osoby leczonej po wypadku. Przykład takiej wypłaty, którą zrealizowała Compensa, to jest wyjazd turystyczny do Chin. Trzeciego dnia turysta uległ udarowi mózgu. Po tygodniowym leczeniu powrót do Polski samolotem. Koszt to 370 tysięcy złotych. Jeżeli turysta by tego ubezpieczenia nie posiadał, no musiałby samodzielnie ponieść te koszty. Dlatego warto, wyjeżdżając na narty czy wyjeżdżając na słoneczną plażę, mieć takie ubezpieczenie. To po prostu chroni nasz portfel. Jeżeli mówimy o ubezpieczeniu wyjazdów zagranicznych, to najważniejszym jest ubezpieczenie kosztów leczenia za granicą. To ubezpieczenie jest uzupełnione przez ubezpieczenie assistance. To są wszelkiego rodzaju koszty, na przykład powrotu do domu po wypadku. Dodatkowym ubezpieczeniem najczęściej bywa NNW, odpowiedzialność cywilna w życiu prywatnym oraz bagaż. Dodatkowo możemy rozszerzyć ochronę ubezpieczenia na przykład o koszty opóźnienia lotu albo koszty skipasu, jeżeli w przypadku wypadku nie będziemy mogli korzystać ze stoku, ubezpieczyciel zwraca część skipasu odpowiadającą długości naszego wyjazdu. Jeżeli chodzi o koszty leczenia, najdroższymi krajami są Stany Zjednoczone, Kanada, Japonia. W USA podstawowa wizyta lekarska to około 200 dolarów. Prosty zabieg usunięcia wyrostka robaczkowego to około 1500 dolarów. Oczywiście, jeżeli hospitalizacja jest dłuższa i leczenie jest bardziej skomplikowane, te koszty to może być nawet kilkaset tysięcy złotych. Więc bardzo ważne, że jeżeli wyjeżdżamy do USA, do Kanady czy do Japonii, korzystać z jak najwyższej sumy ubezpieczenia kosztów leczenia za granicą. Takie podstawowe ubezpieczenie kosztów leczenia do USA możemy kupić już za 25 zł za dzień pobytu.